Dzień dobry kochani, zapraszam Was na przegląd nowości do Lidla. Wczoraj tak na szybko przyleciałam zobaczyć, czy są lampiony, które miały być właśnie w gazetce w czwartek, ale ich już nie było albo w ogóle do mnie nie dojechały. Natomiast zobaczcie, jakie ładne jodły na przykład w doniczce można kupić. 80 zł te tutaj duże są po 50 zł i tam jeszcze były za 100 zł. Tutaj takie małe już gwiazdy betlejemskie za 10 zł w takiej bardzo malutkiej doniczce. W Biedronce są większe i chyba też w tej samej cenie, tam bynajmniej mi się bardziej podobały. Tutaj dużo mamy takich osłonek. Zobaczcie, tutaj jeszcze są takie za 13 zł. Nawet ładnie wygląda. Co my tu mamy? Osłonka z reniferem, czerwona bądź biała. Tutaj mamy cenę 12 zł. Poniżej są już takie większe gwiazdy betlejemskie za 25 zł. W gazetce pokazały się takie garnki emaliowane, teraz za 30 i za 41 zł. One są takie duże, zobaczcie. To jest ten motyw kury, warzyw. A na przykład taka kurka. Już kiedyś były w Lidlu. Tu na te garnki macie kupony właśnie 10 zł taniej. Mamy też młynki, widzę, ale tu jeszcze jest taka patelnia żeliwna za 100 zł i 25 zł tutaj widzę młynki do kawy. Promocja jest w ogóle na słodycze świąteczne, minus 60% taniej. Tak więc różne smakołyki można sobie kupić. Pokazały się też w tej gazetce skarpetki, ale i też piękne sweterki dla dzieci, damskie, męskie. A zaraz Wam pokażę. Te skarpetki kosztują 5 zł i 9 groszy. Sweterki dziecięce 30 zł i tutaj za 45, tylko powiem Wam, nie wiem, które akurat są do danej cenówki, bo to jest tak pokopane. Nie byłam w czwartek, muszę teraz chodzić chyba z rana i patrzeć, jak to dziewczyny wykładają. Może nie będzie takiego miszmasz. Natomiast fajne są te kokosowe wycieraczki. 18 zł. U mnie tylko te dwie dostępne. Miały być jeszcze takie właśnie cieniutkie. W tamtym roku one były w ogóle hitem, bo były tak tanie. W tym roku też chyba właśnie były za 12 zł, ale już ich nie ma. Albo po prostu nie dojechały. Czasami jest tak, że ja lecę, chcę coś nagrać, ale tego nie ma.
Nie wiem, czy u Was były. Jak były, to piszcie komentarz. 70 zł te futerkowe koce, one są przepiękne. Bardzo podobne są właśnie w Action, tylko tam są chyba droższe, bo tam 90 zł kosztuje ten koc, tak więc w Lidlu jest taniej. Piżamka męska 35 zł. Tutaj mamy dwa takie modele, już Wam pokażę. I za chwilkę pokażę Wam fajny sweterek, bo niestety damski został tylko srebrny. I ten damski sweterek tak się prezentuje i on kosztuje 45 zł. Ma taką srebrną nitkę, mam nadzieję, że to widać. Koszulki dziecięce 20 zł, bardzo ładna świąteczna koszula. Tutaj jeszcze jest taka w kratkę. Kardigan dziecięcy 30 zł i dla dziewczynek są dwa kolory. Albo właśnie taki czerwony, albo beżowy. Sukienki welurkowe. I tutaj jest taka na przykład za 25 zł. Ona ma takie kropeczki złote. Bardzo ładnie się błyszczą. Tutaj są prześliczne skarpetki dziecięce z firmy Soxo. 15 zł. 16. Ta końcówka zawsze, wiecie. 15,99 dokładnie. Tutaj jeszcze są takie za 10 zł. Bez dwóch groszy, gdyby ktoś chciał się doczepić. Fajne są te spodnie za niecałe 30 zł. Szelki. I tutaj mam akurat rozmiar 110. U mnie tylko zostały te spodnie. One są jeansowe, tylko w kolorze czarnym. Te piżamki pokazywałam w ostatnim przeglądzie, damskie, męskie, zobaczcie. Jak ktoś nie oglądał, to zapraszam na ostatni przegląd z Lidla. No i tutaj mamy promocję minus 50% na świąteczne, kochane dekoracje. Te widzę bombeczki tutaj też jeszcze są. O, ja je ostatnio też pokazywałam. Pokażę Wam za chwileczkę szczegółowo, ale zobaczcie, tak wygląda ta promocja. I ona jest do 10 grudnia. Te lampki już były, teraz są za 30 zł, kubeczki również były. Cena się nie zmieniła, opakowania, tutaj pojemniki świąteczne, świeczniki, to było. Natomiast są nowe, widzę, takie zobaczcie, 30 zł, jodełki w osłonkach i mamy dwie te osłonki, albo choinkę, albo skrzat. Pokażę Wam, jak to wygląda. Piękne.
No i który byście kupiły? Jeden i drugi ładny, chociaż ta choinka chyba ładniejsza. Tutaj mamy jeszcze takie choineczki LEDowe. Można zawiesić na ścianie, na balkonie, oknie. To jak lubi, 40 zł. A te lampeczki kosztują 25 zł. One są podświetlane LEDem. I mamy szyszkę bądź grzybek. Elektryczna wyciskarka do cytrusów 30 zł. Zobaczcie. Bardzo podobno fajna. Akurat pani brała i polecała. Brała teraz komuś na prezent. 18 zł kurtki, chyba najtańsze dla chłopców. Czarne i brązowe. Pokazywałam ostatnio w przeglądzie, ale pokażę jeszcze raz, bo ktoś pytał, czy są jakieś takie właśnie tanie kurtki dla chłopców, tak więc tak to one tutaj wyglądają. Mam akurat 122 rozmiar. Przepiękne, świąteczne dresy dla chłopców. Zobaczcie, 30 zł, ale jest naprawdę bardzo ładny. Takie malutkie, delikatne choinki, laski. Tutaj buty śniegowce dla dzieci. Ładne kolory, 50 zł. Skarpetki antypoślizgowe, bardzo ładne. 10 niecałe złotych. Tutaj macie na przykład takie świąteczne laski, bądź tutaj pieski i paseczki. Torebki, zestawy przeróżne. Kosztują 7 zł i możecie kupić zestaw 4 torebek bądź 6. Świeczki zapachowe też są bardzo ładne. Mają kolorowe takie szkła i przeróżne wzory. Kosztują, zobaczcie, niecałe 9 zł. Tutaj macie szklane bombeczki, 25 zł. Te kotki są naprawdę bardzo ładne. Są też pieski. Dużo jest tego do wyboru. Tutaj są jeszcze takie za 23 zł, ale teraz macie promocję minus 50% na świąteczne dekoracje przy zakupie dwóch sztuk, tak więc one wyjdą taniej.
Z boku jeszcze też znalazłam świetny zestaw, zobaczcie, takich kremów do rąk i moja mama sobie wzięła. Polecam, bo naprawdę są ładne, kosztują 10 zł. Tutaj jeszcze są takie zestawy, zobaczcie, pianka do mycia rąk, długopis, naklejki, pieczątki, jakieś takie ładne opakowanie. 20 zł te tuby. Tutaj obok mamy sól. Tu u góry macie cenę kremów do rąk 10 zł. I tu jeszcze są, zobaczcie, takie sole. Bardzo też ładne opakowania. Tu mamy na przykład róże, zapach róży. I one kosztują 22 zł, pojemność 600 gram. A tu macie lawendę. Oczywiście jest dużo masek do rąk, 5 zł, maseczki do buzi. Jest tego sporo i myślę, że ktoś na pewno coś sobie tutaj znajdzie. Teraz jest dużo promocji i będzie pewnie więcej na te słodycze świąteczne. Tak więc, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Lidla. Ja będę w poniedziałki, w czwartki wrzucać Wam właśnie tą gazetkę z Biedronki i z Lidla, bo fajne są rzeczy, a ja rzadko tutaj nagrywam. <laughs> Jestem bardzo często, a nagrywam rzadko, a są świetne rzeczy. Tak więc, kochani, życzę Wam cudownego dnia. Dzisiaj na pewno jeszcze wlecą jakieś dwa przeglądy. Trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam miłych Mikołajek, prezentów, cudownego dnia. Wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się ciepło. Dzięki, że jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Uwielbiam Was. Do później. Pa!